Obsługi roweru Trek Navigator z tylnym silnikiem Bionxa. E, mamy taki tutaj specyficzny rower z dołączoną tak zwaną manetką kciukową i sterowaniem też roweru, e, ale skupimy się na wyświetlaczu, bo wyświetlacz jest w różnych modelach podobny. Z tego pułapu włączamy rower. Jeśli chcemy włączyć światło, musimy ten przycisk przytrzymać. Jeśli on się włączyło, jeśli naciśniemy krótko, to wyłączymy wyświetlacz. Więc dłużej trzymamy, włączamy światło, krótko włączamy wyświetlacz. To, to tak. Mamy tutaj zwiększanie mocy wspomagania plusem, minusem zmniejszamy. Jak przejdziemy dalej, to tutaj mamy odzyskiwanie energii. Wtedy silnik spowalnia naszą jazdę, ale też dzięki temu można doładować e, akumulator. To jest też taka ciekawa funkcja w Bionxach. Kolejną opcją jest tutaj przełączanie między funkcjami, które mamy, czyli przebieg całkowity, e, czas przejazdu, średnia prędkość, w ogóle godzina. E, I tutaj mamy też trip, czyli jakby nasza trasa. Kiedy chcemy to skasować, musimy przytrzymać ten przycisk od tych funkcji. Tak samo każdą z tych funkcji po kolei musimy kasować. Ten rower ma wyjątkowo odłożoną manetkę, którą tutaj można odpalać. Też możemy zmieniać, odpalać silnik, możemy też odpalać, zwiększać i minusować tryby wspomagania też z, z poziomu manetki, czy włączać światło tylko z poziomu manetki. W, w większości przypadków w rowerach z Holandii nie ma tej manetki. Więc to tyle, jeśli chodzi o obsługę tego wyświetlacza.